No, dzień dobry. Właśnie po 2 dniach wróciłem do domu, bo się martwił o mnie. Chcę powiedzieć, że tam spotkałem jeszcze znajomych, którzy mnie oglądają. A i pokazałem te jego ogółem filmy, całe te. I chciałem powiedzieć, że jak ludzie oglądają mnie, to niech sobie oglądają. Jak niektórzy nie chcą oglądać mnie, to proszę mnie nie oglądać. Ja staram się być normalnym człowiekiem, bo ogółem jestem normalnym. O, panie Krzysztofie, ogółem to, co ja na pana nagrałem, ogółem to, czy to było kłamstwo?
Nie chcę się wypowiadać przed kamerą, wypowiem się, jak Meksykano przyjedzie.
No, dla mnie zadzwonili z Polski, ktoś zadzwonił do mnie, był numer nieznany i właśnie
Idę do kamery i chcę się wypowiedzieć, jak chcesz. Połowę
powiedział, że to proszę przejść tam, tutaj o.
tobie. To chodź na ławeczkę. Chodź na ławeczkę.
Tutaj ja nagram, a nie tam na ławeczkę.
To siądę tam. Bo ja stać nie mogę.
O, bo ty za dużo jesz. O, to jak w więzieniu.
Tak jak w więzieniu. Krata to moja. Może Pan Bóg da, że znajdę się. Tam, gdzie wszyscy ludzie. Tam, gdzie wszyscy ludzie siedzą, odpoczywają. Tam, gdzie wszyscy ludzie
Proszę tak dużo, ja chcę powiedzieć, że ja powiedziałem, że ja byłem 2 dni w chlewku.
odchodzą do Boga.
Chociaż odpocząłem, że brudny przyszedłem, całe te, nie musiałem się denerwować ani krzyczeć. Ja ogółem ciebie nie obrażam i cię ogółem nieraz powiem jakieś może co odchodziłem. Po prostu Byłem bardzo zły na ciebie, że takie coś usłyszałem i ci przekazałem to. Nie ukrywam. Ja nie jestem żadnym jakimś nie wiadomo kim. Jestem normalnym polskim człowiekiem. No proszę wypowiedzieć się jeszcze.
Wiem, że jesteś, każdy człowiek jest polskim człowiekiem. Ty mówisz, panie Wojciechu, mówisz, że ja ruski. Nie.
Ty nie ruski. Ty w Polsce się urodził. Bo takie masz dziwne nazwisko.
Mówisz, każdy ma nazwisko, jak Pan Bóg dał. Mam pytanie do ciebie. Co ty masz do mego nazwiska?
Ja nic. A ja co, twoje nazwisko obraziłem? Że znaleźliśmy to, ktoś weszedł. Sam ci pokazywałem na komputerze, że takie było wypisane słowo. Ja tego nie napisałem,
Kochani moi,
bo ktoś to napisał.
dlaczego wy szarpiecie
Moje nazwisko i Krzyśka nazwisko.
moje nazwisko?
My jesteśmy normalni ludzie. My chcemy normalnie, spokojnie żyć na tym świecie. Po to nas ogółem Jezus Chrystus tutaj nas wysłał na ten świat, żeby żyć na tym świecie.
Teraz dobrze powiedziałeś, panie Wojtku, że Jezus Chrystus wysłał. Wysłał, ale nie wszystkich. Wysłał jednych ludzi, wysłał,
Są tacy ludzie, którzy...
że żyją jak w raju, a drugi się męczą.
No właśnie.
I tych ludzi, którzy się męczą, nie powinno żyć na tym świecie. Tylko te powinno żyć, którzy żyją jak lordy.
No oni sobie żyją. Po prostu ja chcę, to nie będziemy nagrywać nie wiadomo ile.
I jak lordy żyją.
To wszystko będzie kosztować. Ty nie płacisz ogółem za to nic.
Ja zapłacę.
Ja nie chcę, żebyś ty płacił, ty sobie trzymaj te pieniążki, to twoje są. Chciałem właśnie pokazać, jak się coś dobrego, żeby o dzisiaj niedziela coś zrobić, a to nic ogółem się nie zrobi, to ogółem trzeba być głodnym.
Ty kupiłeś, o, to ja bym sobie zrobił, byśmy sobie, o, na podwórku sobie zrobili, fajnie, smacznie. A to po prostu ja nie chcę ogółem z tobą się kłócić. Ja ciebie nie wyzywam od innych. To ktoś mi właśnie zadzwonił. Był numer nieznany na komórce i po prostu tak...
Podaj prawdę imię tego adwokata z Warszawy.
A skąd ja mogę wiedzieć, powiedz? Już tak policja się zadzwoniła do niego. Ty podałeś numer. Ma się zgłosić tu na komendę główną. Na Sienkiewicza.
Wojewódzką.
Tak.
Bardzo dobrze.
No właśnie, ty wszystkich właśnie tak niszczysz i chcesz mnie zniszczyć.
Bardzo dobrze, bo nie będzie żaden adwokat z Warszawy pisać na mnie źle, bo ja nic jemu nie zrobiłem.
A co on takie obraził ciebie, że powiedział Shrek? Że Bebzon niech pęknie, bo za dużo jesz. Patrz jak ty ogółem.
Ja na jego nie powiedziałem ani bębzun,
Patrz, jak ty wyglądasz ogółem.
ani nagrywaj.
No jak ty wyglądasz? Dobra, ja będę kończył ten nagrywanie, bo...
Ja się nie boję, jak ja wyglądam.
No, nie boisz się? To jest niezdrowo.
Każdy człowiek wygląda.
Dobra, dziękuję.